Patera, polecimy bokiem.
Bikosh Production.
Kupiliśmy pierwszego gruza, w sumie no nie pierwszego, pierwszego w tym roku. Piękny samochodzik Ford Sierra. Jedziemy właśnie na pierwszą jazdę testową, potem będzie myjnia, więc zobaczycie sobie przebitki. Jak Ci się, Kubuś, podoba samochód?
No, w sumie samolot jak samochód, ale dobry klasyk. Trochę rozjebany układ zawieszenia, tak samo jak i kierowniczy.
<laughs> Trochę.
No ale co? Po to są gruzy, nie? Żeby coś z tego ulepić.
Weź coś powiedz fajnego, co mógłbyś powiedzieć o tym autku. Wiemy, że no silnik 1.8.
No tak, na gaźniku mamy całe 8, sobie
O, coś puka z tyłu.
mamy całe 87 koni. Jeszcze nie wiemy, ile z tego żyje. Trzeba by to schamować.
Mówisz, że to wyda, bo plan ogólnie jest taki, że tak jak wszyscy kupują właśnie jakieś BM-ki i mega popularne samochody, no tak my chcieliśmy odejść troszkę od tego takiego, powiedzmy, trendu, więc postanowiliśmy kupić Sierrę. No to był dość taki zakup trochę spontaniczny, bo pojechaliśmy w sumie w nocy.
Spontanicznie.
No ogólnie to auto miało nie odpalać, ale to był taki szczegół w sumie. Ale finalnie okazało się, że jednak odpaliło i nawet ba, w sumie wróciliśmy nim na kołach.
Całe 200 km.
Tak, 200 w sumie kilometrów. Auto było niby od pierwszego właściciela, no ale w sumie to nie ma akurat większego znaczenia. No plan jest ogólnie taki, że robimy sobie fajnego gruza do takiego zimowego.
I warto zaznaczyć, że daliśmy za niego całe 1000 zł.
Tak, no właśnie. To jest taki w sumie, powiedzmy, nasz mały projekt. Będziemy chcieli wam w sumie pokazać, jak no niskim kosztem zrobić taki...
Najniższym.
<laughs> Wiadomo, to ma być wszystko takie, może nie tyle co bezpieczne i nie tyle co zgodne z prawem, ale takie w miarę zdrowym rozsądkiem. No i najniższym kosztem w sumie, to prawda, takim totalnie najniższym kosztem, ale wiadomo, z klasą i ze sztuką, co by to się nie rozpadło przy pierwszym zakręcie. Więc
Jakoś się prezentować musi ten samochód.
Żeby to auto wyglądało, jeździło, a żeby zarazem nie wydać dużej sumy. Myślę, że w 1000 zł zmieścimy się z całym gotowym projektem, żeby mógł spokojnie podawać na każdym rondzie, żeby podawał z dwójki. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie trzeba zrobić podstawy takie jak płukanka silnika, rozrząd, olej, filtry. Od tego trzeba zacząć.
A w porównaniu do E36 to jak sądzisz, jak to będzie działało?
Myślę, że to dużo trudniej będzie latać bokiem, bo na pewno nie mamy wspomagania, a to jest duże utrudnienie.
O, <laughs> to fajnie. Nalejmy mniej rzeczy, tym w sumie mniej rzeczy, które mogą się zepsuć. Taka też jest zasada.
Dokładnie.
O, tutaj, jak widać, jest błąd ręcznego.
No, ręczny, no właśnie nie jadę na ręcznym, ale się świeci.
Jechałeś na ręcznym? Aha, tu ręczny nie jest zaciągnięty. No dobra. No to teraz idziemy na myjnię, zrobimy wam jakieś fajne przebitki z myjni. No i zobaczymy się niedługo.
Dobra, patera, polecimy bokiem. Nie no, żartuję. Jeszcze nie teraz.
<laughs> Przyjdzie na to chwila.
Zgas już nie chcę odpalić.
Kręci. Ale nie daje życia. O, o. Prawie. Nie wydaje po prostu ten silnik.
Kurwa, chujowo, zaraz akumulator się rozładuje.
A few moments later.
No, jak widzicie, tak to właśnie... O! Chce, ale nie może.
One eternity later.
Kurwa.
No i chuj, no i cześć.
<laughs> Spokojnie, się nigdzie nie spieszy. No dobra. Aj! Wydaje, mówisz, że wydaje.
No wydaje.
No dobra. O, już prawie bokiem się wstawiłeś.
No tak. Ale jechać nie chcę.
Okej. Jak widać, jest po myciu. O. No słuchajcie, no nigdy nie jest tak, że zawsze wszystko działa od razu. Jak widać, prezentuje się znacznie lepiej z takiego pierwszego rzutu. No, troszkę tam, no chce, ale nie może, no ma małe problemy.
Chcę, ale nie może.
Oj, to...
No niestety.
Słuchaj, no nie wydało, nie wydało, co by tu mówić.
Zaraz wyda.
Pal. O.
Coś tu strzela, syczy. O, no i widzisz, od razu lepiej. Kurwa, czymś w oko dostałem, jak tak przygazowałeś. No i co teraz powiesz?
No teraz przynajmniej silnik widać.
No czystszy jest, bo był bardzo brudny.
Gaźnik się zalał od wody i cała kopułka, dlatego on przerywa. Ale to i tak wszystko będzie nowe, więc nie ma się co przejmować.
No tak, a tutaj taki wężyk jest. Od czego to taki wężyk jak do wina?
To? Czy to?
Nie, nie, to.
To, a to? No nieudolna instalacja gazowa,
A no tak, no bo zapomnieliśmy powiedzieć, że my tutaj mamy piękną instalację gazową.
której już wkrótce nie będzie.
No w sumie tak. No wiadomo, troszkę to niebezpieczne tu może być. O,
Tym bardziej, że silnik jest na gaźniku, więc my nie będziemy potrzebować tego gazu.
no gaźnik tym bardziej. Okej, jak widzicie, jest już po myciu, wracamy na garaż. No, samochód może nie jest jakiś świetny, ale chcemy wam pokazać, że no nie zawsze potrzeba jakichś kolosalnie dużych pieniędzy, czy tam jakichś sponsorów, bo no nie jesteśmy jakimiś znanymi osobami. Otwieramy w sumie ten kanał. No mieliśmy w planie już go otworzyć znacznie wcześniej. Teraz dopiero się jakby na to gdzieś tam zebraliśmy. Będziemy chcieli wam zdawać taką całą relację w sumie tutaj z naszych działań, jeżeli chodzi właśnie o Sierrę. No w planie wiadomo jest jakaś felga, gleba, jakiś fajny wydech, dolot. Będziemy ją na bank malować. No i będziemy ją przygotowywać typowo pod drift amatorski. Pokażę wam w sumie troszkę właśnie tego naszego driftowego życia. No w sumie nie życia, bo nie jesteśmy drifterami na co dzień, bardziej właśnie jako takie amatorskie podejście do sprawy. Chcemy wam pokazać od tej strony takiej bardziej właśnie amatorskiej, czyli bez dużego nakładu pieniędzy, właśnie bez sponsorów, takim no wiadomo niskim kosztem, bo to też jakby no dla nas jest ważne, bo no nie każdy ma tam parę tysięcy złotych, aby wydać na gruza, a jak dobrze wiecie, ceny gruzów, czyli tam wszystkich samochodów z napędem na tył akurat no, na zimę idą kolosalnie w górę. No nie jest to przypadek, bo wszyscy szukają sobie jakiegoś samochodu na zimę, żeby trochę polatać i powstawiać się na zakrętach. Więc no, mamy nadzieję, że wam się podobało. Mamy nadzieję, że przyjmiecie nas miło, jeżeli chodzi o kanał motoryzacyjny. Będziemy się starali no jak najczęściej wrzucać te odcinki, no i też będziemy starali sobie wyrabiać taką systematyczność.
Jeżeli wam się podobało, możecie dać tam łapkę w górę, będziemy mega zadowoleni, bo zobaczymy waszą aktywność pod naszymi filmami, czy uda nam się w ogóle gdzieś tam zabłysnąć, gdzieś się pokazać. No wiadomo, jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie zobaczyć resztę naszych materiałów, to warto byłoby zostawić subskrypcję. Możecie dać tutaj dzwoneczek, bo wiadomo, abyście mieli na bieżąco wszystkie powiadomienia. No i co? No i ładnych zakrętów, no i widzimy się niedługo. Cześć!